No dobra, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto dzisiaj przed wami dziesiąty, dziesiąty odcinek z gry Minecraft Story Mode. Bez przedłużania kontynuujemy tu, gdzie skończyliśmy, rozdział czwarty, A Block and a Hard Place. Jeżeli dobrze poszedł zapis, to powinniśmy być teraz właśnie w tym miejscu. Czy tak będzie? Tak jest. Jesteśmy na, na bagnach. I co dalej?
My rear end is profoundly sore.
Feels like we've been riding forever.
I am telling you, we cannot go to the Farlands. They're not just the edge of our world, but the limits of our comprehension.
Oh, please. The Farlands are a happy accident. Nature's way of keeping life interesting.
Farlands.
No, no, no. They are perilous and unpredictable. Purlin noise, floating points.
Czyli kraniec mapy.
These are not matters to be toyed with.
Czyli kraniec mapy, prawda?
You know, I think I've heard of the Farlands before. I'd be surprised if you hadn't.
No kto o tym nie słyszał?
The Farlands lie at the very edge of all things, where logic gives way to chaos.
Minuta ciszy dla tych, którzy postanowili tam dojść jakieś dziesięć lat temu, pewnie dotychczas idą.
They're a dangerous place to visit, and a ridiculous place to construct a laboratory.
Just wait until you see it.
Do those two never stop arguing?
I don't know, I'm too hungry to care.
No kidding. I'm starving. Maybe we should turn back?
This isn't the time.
Teraz zawrócić?
Swamps are too dangerous. You never know what might be lurking around.
No błagam cię, błagam cię, Olivia. Teraz zawrócić nie możemy.
My stomach.
We can't turn back now after coming so far.
Skoro takie...
Fine, but I'm taking a break.
Skoro takie dźwięki wydaje twój brzuch, to ja nie wiem.
So am I.
To ja chciałem wiedzieć, jakie dźwięki wydaje na przykład brzuch Witherstorma.
The Farlands are just beyond this swamp.
So this could be our last chance to find food?
Ta. Okej. Wow. A, to jest woda, myślałem, że tam jest coś daleko, ale rzeczywiście tam coś widać, coś tam prześwituje. Wow. Jak tam ekipa, mogę pogadać z ekipą, czy, czy nie? Mogę.
Everyone doing okay?
Not really. We're starving.
People become kind of useless when they're hungry, huh?
Okej, dobra. A, a tu jest jakiś... Możemy przejść chyba drogą, wolałbym tą. Drogą normalną. A gdzie jest Ivor? Ivor znowu uciekł? O, ziemniaczki.
Potato, you're coming with me. Not much, but it'll help.
Nice. Ziemniaczki. O, jeszcze ziemniaczki. Nice.
Like they say, two potatoes is better than one. I think they say that.
Tak, jest tam coś, zgaduję.
Hey, Jesse, have you found any food?
I should probably take what I have back to the group.
Tak, ale czekajcie, nie, tam jest jeszcze... Tak, to jest chyba... Tak jest, chatka wiedźmy na bagnach. Jak grałem w Minecraft za pierwszym razem, to się zastanawiałem właśnie, co to jest, a później dopiero się dowiedziałem, że generują się takie właśnie struktury.
A witch's hut.
Ah!
O Jezus, Ivor!
Steer clear of it.
Nie strasz nas.
Nothing good ever happens when witches are involved.
Look, a cake! That's, that's enough to feed everyone!
It isn't worth it, Jessee. Witches hate trespassers. Besides, there are plenty of potatoes around.
Is that a witch?
Jessee, we shouldn't be here.
Tak.
Witches are very strong. And they know these swamps far better than I.
Okej. Tym razem z ciebie, Ivor, posłucham.
Let's get out of here.
Good idea.
Posłucham z ciebie, Ivor. Bierzemy ziemniaczki.
Guys!
Jessee, did you find any food?
Actually, yeah, some potatoes, but it'll have to wait. There's a witch nearby. We saw her creeping through the swamp and...
Oho!
She's here!
Dobra, zaczyna się. Wiedźma.
Oh, no, you don't.
Watch out for her potions! Yeah!
Aha, to X mam odbijać, dobra. Czy ja mogę w ciebie może strzelić łukiem? To poczekaj. Okej. Teraz mi spróbuj. Dobra. I po tobie... Nie! Okej.
See you later, you nasty old thing.
Okej. Po wiedźmie. O!
Oh, no, skeleton.
Ale szkielety oczywiście są też. No jeszcze koniki uciekły zarąbiście. Kolejna wiedźma.
Witches and skeletons? That's a deadly combination. Her potions combined with their arrows?
Okej.
Oh, we'll all be killed.
Dobra, o, ja odwrócę ich uwagę, wy
We need to distract them. Get out of here.
Fine, but how?
uciekajcie.
The rest of you, go! I'll hold them off.
What? Ivor, no!
There's no time to argue. Just head for the corner of the glitch wall!
The what wall?
Hey, you witch! You're not the only one who can throw a potion!
No, Ivor.
Come on!
Nieźle.
Hold on to your potatoes!
Odciągnę ich uwagę, możemy w takim razie spieprzyć stąd w szybkim tempie. Okej, okej, okej. Jest zapis, uciekliśmy z bagien.
Guys, we lost them for... Wow!
You lost them for wow? What is that? Oh.
Oto przed tobą, Rysiu, Farlands. Jak to się nazywa po polsku?
It's like we're at the edge of the world.
Czekaj.
Actually, we seem to be at the corner of it.
Rysiu nie wie.
Welcome to the Far Lands.
My friend.
Farlands po prostu uznajmy to za kraniec mapy. Za kraniec wielkiej mapy w Minecraft. Udało mi się dostać, ale tylko przy pomocy komend, bo gdybym miał tam iść, od kiedy zacząłem grać Minecraft, czyli dwa tysiące,
I'd feel a lot better about going into this crazy wall thingy if I wasn't still hungry.
But at least Jessee found those potatoes.
czyli dwa tysiące szesnasty, to by mi zajęło trochę czasu.
That might be the saddest sentence ever uttered.
Wtedy zacząłem grać. A oglądać, oglądałem, oglądałem filmy tych Minecrafterów od dwa tysiące czternastego roku.
Quite a sight, isn't it? Stretching skyward in all its glory.
O. A byłeś tu może przedtem?
Soren, have you been here before?
Not here specifically, but I have visited the Farlands. The Order traveled far and wide during our heyday.
Incredible.
You can say that again.
Incredible.
How can Ivor live here?
Jak Ivor tu żyje?
I mean, it's one thing to build a wool world inside the end, but this...
Oh, I doubt he lives here. He most likely comes here only for his most secretive research. Whatever Ivor's hiding in here, it will be extremely well guarded.
No, takie, taka budowla musi coś ukrywać, coś co nam może pomóc pokonać tego Witherstorma.
This way, I suspect.
I'd feel better about this if the rest of our group was with us.
Come on!
No właśnie, chodźcie. Zdobyto trofeum. It came from outer space. Srebrne trofeum tym razem. Wy tego nie widzicie, ale ja widzę. A jeszcze w moich dawnych filmach z P S cztery to chyba dało się to
Is this a maze?
It would appear so.
zobaczyć nawet.
A massive one from the looks of it. If Ivor used the command block to build this, it could hold unspeakable peril.
Why do I sense that entering this so-called maze would be a grave mistake?
Przed nami jakiś swego sensu labirynt.
Because some part of you still knows Ivor.
Unfortunately, this seems to be the only way forward.
There has to be another way. A secret door, or, I don't know, some way around.
Nie wiem.
Followed Ivor to the Farlands.
O.
We might as well keep going.
<sighs> Here we go, into another dungeon of doom.
No ale co się dziwisz, takie są właśnie uroki przygody. Okej. Tędy. Tędy siemanko. Ale idź w tę stronę, no. Nie mogę gadać, muszę w takim razie szukać innej drogi.
Whoa, a stone waterfall?
Czy kamienie mogą tak spadać w dół, Rysiu, tak sobie po prostu?
That's the craziest thing I've ever seen.
The Farlands may be perilous, but they are indisputably fascinating.
No. Ale, ale to jest tylko gierka taka fabularna.
We should probably keep moving.
Mhm. Czekaj.
A stone waterfall, huh? Only in the Farlands.
A może rzeczywiście na Farlandsach takie coś istnieje, bo... O, bo ja żem tam nigdy nie był.
To by trzeba było wejść na to znaleźć sobie chyba jeden
Guys, looks like this is a...
Jesse!
blok.
Wow! Zombie, nie, nie zagaduj mnie teraz, Rysiu.
There's too many! We can't fight them all!
Everyone, back!
O! Liany.
Guys, caught in the vines!
Wspinać się na górę wszyscy. Spieprzać stąd. Okej, jesteśmy.
Well, that worked, I suppose.
Yeah, I guess. But now what do we do? We're all separated.
Let's just head that way and find a place where the paths connect.
Okej, tam widać jakiś domek, czyli dobra, teraz...
Sure hope they don't get lost in there.
Teraz idziemy górą. Górą labiryntu.
I hope I don't get lost in there.
Dobra, tędy nie przejdę, bo widzę po prawo, że jest...
Hey, that must be Ivor's lab.
Przytrzymaj L dwa, R dwa, żeby iść szybciej, okej.
I wish it was a little closer.
No, skoro tam jest domek Ivora. O kurde. Bo w The Quarry i w Until Dawn klikam L jeden, żeby iść szybciej, a tu R dwa. Coś fruwającego.
I think it's safe to say the Farlands are strange.
Prawda, to jest straszne. Jakieś zepsute ściany, wolałbym tu nie spaść. Hmm. Tak, tam widzę, że tam jest też ślepy zaułek, więc kieruję się tutaj pająk. Tylko teraz tu będzie przejście, dobra, jest, mamy. Tu i teraz, czekajcie, jak, jakbym poszedł tamtędy, to bym doszedł. Okej, czyli trzeba iść jednak tamtędy. Hmm. Jeżeli tak naprawdę wyglądają Farlands od środka, w sensie bez tego labiryntu, no bo wiadomo, że to jest tak zbudowane przez Ivora, no to może by trzeba się tam wybrać teraz. Oczywiście za pomocą jakichś komend, no bo... No bo dojść by mi zajęło jakieś parę ładnych lat.
This place just gets weirder and weirder.
Ale że jeśli się dochodzi do farmlandów, to lagi są.
Dobra, tam wiem, dobra, tam ja to wiem.
Yikes!
Oho, pająk. Spadaj. Spadaj, nice. I po nim.
Shoot!
I po mieczyku.
Got to be kidding me.
No i po mieczyku został tylko łuk. Ale i tak ten mieczyk się długo trzymał. Od pierwszego rozdziału, kurde. Drugi, trzeci rozdział, cały czas ten mieczyk był z nami, a teraz już powiedział papa. Cóż, taki... Oho, ślepy zaułek tu i tu. Trzeba się wrócić i pójść tutaj chyba bodajże na dół. Bo jedyna droga, którą ja tu widzę, to jest droga w lewo. Cały czas w lewo. Nie wiem, jaka jest zasada kierować się na labiryntach, po prostu... O, tam na dole jeszcze chodzi Gabriel. Gabriel, chodź tu na górę, bo tam na dole niebezpiecznie, bo są zombiaki. Jeszcze ta muzyka. Na szczęście bez praw autorskich. Kurczaki, długo ja tu będę musiał tak chodzić? Czy... Co to był za dźwięk?
Olivia!
O! Oliwia na dole. I wiedźma kolejna. No i pięknie, teraz już nie mam... Nie mam już teraz niczego. Żadnej broni, więc po prostu łukiem trzeba ją stąd zwalić tyle. No, papa wiedźmo. Czekajcie, czekaj, tak gdzie ja szłem? Nie tutaj, o właśnie tutaj. Tu. I chyba... Chyba tutaj? Nie wiem, ja już... Ja już kompletnie orientację, żebym stracił co, co i jak.
Idź zawsze lewą stroną.
Nie, to w lewo, w lewo, kurde i tutaj, widzisz? No. W lewo, tu, tu, tu i tu. Kolejne coś latające. Hmm. Dobra, chyba dochodzimy. Chyba dochodzimy już, prawda, do... Do końca tego. Momencik, już. Już wróciłem.
Tak, tu. No i, i tu tak.
Huh.
O,
What's that?
nice maszynka, ludzie, nice maszynka tu jest. Super. Super. I, i widać teraz już w całej okazałości. Widać teraz już w całej okazałości tą jakby, tą chyba chatkę Ivora. Przepraszam za cięcie, już, już wracam. Dobra. Jesteśmy. Jesteśmy, wracamy do gierki. Do Ivora. Trzeba się tam dostać. Użyjemy zapewne tej maszynki, którą...
I don't see a way across.
Użyjemy zapewne tej maszynki, którą mamy, którą mamy tutaj.
Looks like Ivor kept some redstone dust handy.
Redstone, mówisz?
And a slime ball.
Redstone slime ball. Mhm. No właśnie.
Huh, redstone blocks, some pistons. I wonder what this thing's supposed to be.
Hello? Anyone?
Olivia, is that you?
Jessee! There you are. I thought I'd never find you. All those dead ends back there.
A innych widziałaś?
Any sign of the others?
Not yet. This maze? We don't have time for this. Who even knows where the others are by now? I mean, the clock's ticking here, Jessee. Yet we're lost in some elaborate puzzle.
Przynajmniej znaleźliśmy siebie we dwójkę.
Well, at least we're back together.
Yes, the Dream Team reunited. Now the Dream Team's just gotta find a way across this gaping bottomless pit.
What about this thing? Could it get us across?
It's some kind of flying barge. It would probably get us to the other side, but it's in really bad shape. And it's really complicated.
You can fix it, though, right?
I don't know. I think it's out of my league. I wish I'd had more time to study with Ellegaard.
Dasz radę, Olivia, nie bój się.
Come on, you'll figure it out. You know you always do.
Spróbuj to, spróbuj to naprawić. Albo zrobić tak, żeby...
Fine, I'll take a look.
Żeby... Żeby chociaż tak... Żeby to nas dało radę przejść na, na drugą stronę.
This layout doesn't even make any sense. What was Ivor thinking? Or maybe it's just me. I mean, Ellegaard herself said I don't have what it takes to be a great engineer. She was right, I just can't hack it. I might as well be a carrot farmer.
A kogo obchodzi, co on powiedział?
Who cares what she said?
I do. She's the greatest redstone engineer ever.
Olivia, przestań.
She's in the Order of the Stone.
Sure, but the Order are still people, just like us.
Right. Just like us. I mean, how are we the ones saving the world when even they don't have what it takes? Soren and Ivor are always at each other's throats. The greatest warrior in history doesn't remember his own name. None of them give Ellegaard any respect. And Magnus lost his life trying to fight this. If the Order can't do this, how are we supposed to? How are we supposed to do anything? We're nobody.
All I know is the world is depending on us.
Świat, świat nas potrzebuje, trzeba, trzeba działać, Olivia.
And maybe the world is in trouble. I mean, they defeated an Ender Dragon. Can you name even one thing we've done right? And I don't mean managing to stay alive. Something that actually matters.
Wygraliśmy tą kompetycję w sumie.
Well, we won that building contest at Endercon.
That was a contest, Jessee.
Right, and the competition was stiff. Just think what we can do when there's nobody even watching.
I like that way of looking at it. Ah, all right. I'll try it one more time. Wait a second.
No i co tam wykombinowałaś?
I think I see what he was trying to do. Jessee, take this piston, craft it into a sticky piston, then place it on the other side of the barge, along with a redstone block. You got all that?
I think so.
Okej, coś skraftować trzeba. Gdzie, jak się robiło ten sticky piston?
The sooner the better.
Nie. Tak? Coś tam jeszcze pamiętam, co nie to z tego craftingu, no i co miałem jeszcze? Blok redstone'a, okej. Mamy.
Okay, a redstone block.
No i co teraz?
Hey, Olivia.
You put the block and piston on the barge yet?
No.
Well, this thing won't start without them.
Then I'll get right on it.
Okej.
Okay, let's put the redstone block where it's supposed to go and place these pistons.
Okej. Blok. I piston.
No i co, zadziała?
Holy cow, we did it! We need flint and steel to get it started.
I'm proud of you, Olivia.
No to mamy tą zapalniczkę.
Thanks, Jesse. And thanks for everything you said just before.
Fajnie.
It really helped.
No problemo.
It must be this way!
Run!
O! Gabriel i Soren, jak dobrze was widzieć. Okej, wszyscy na to, na to coś.
Everybody get on! Quick, onto the barge!
Na barkę, tak, na barkę. Okej. Działa, nice. Spadać.
Jesse!
Okej, wystarczyło kliknąć. Okej. Bajo, bajo, zombiaki.
That was close. Everyone okay?
For the moment.
I remember something. Didn't Ellegaard build a machine like this once?
Yes, in the Nether. <clears throat>
And you were terrified of flying on it!
What? Stuff and nonsense. <laughs>
A dobra.
I'm afraid of flying too, Soren.
Really? Ah!
No, not really. Just wanted to see if you'd bite.
<laughs> No i fajnie, tylko teraz da się nią polecić w drugą stronę? Czy nie za bardzo? Okej, on się chyba na serio boi tak latać.
Well, that was exciting.
Uh, by exciting, I assume you mean absurd and unnecessary.
Let's go see what he's hiding in there.
No. Kolejna jakaś wielka biblioteka, do tego tam widzę jakieś bloki.
Many books.
We should be careful. This place could be booby-trapped.
Let's just start looking for the enchanting book.
Tak, tylko pytanie brzmi, gdzie został Ivor? Okej. Wszędzie książki. Wszędzie, kurde, książki.
How to Train Your Slime. The various uses of mushroom stew?
Mhm.
Potionology, <laughs> Volume twenty-four? None of these are enchanting books.
No nie widzę tu żadnej do enchantingu niestety. Olivia, coś masz do powiedzenia?
Olivia, any luck?
Not really. Ivor has too many books, and there's too few of us looking.
Hm.
How did we end up all split up like this? I feel like we're spreading ourselves too thin. I miss how things used to be. That first night we all spent together.
Look, we might be spread thin, but we're all still a team.
Wciąż jesteśmy drużyną, trzeba o tym pamiętać. Nas nie rozdzieli na razie nic.
That's how teams work.
Hey, you almost said teamwork.
See, we're still funny. We can still get things done.
I guess being split up just means we can be in more places at once, right? Kinda like the Witherstorm.
Let's just forget that metaphor.
Popieram. Soren, a ty?
Find anything yet?
Ah, in this mess?
Znalazłeś coś?
Ah, it's as though Ivor learned nothing from my lectures on organizational methodology. If only he hadn't tried to fight those cursed witches, he could just tell us where the book is. Coming here was his idea. He should be here for it.
He was just doing what I asked.
Przecież to nie była jego wina.
It wasn't his fault we got separated, not really.
Is that supposed to make me feel better? There's neither rhyme nor reason to how these books are stored. Finding anything here is impossible.
Tedious, maybe. Impossible? No way.
Hmm.
Fine, I will continue this monotonous search. But I reserve my right to grumble about it.
It's a deal.
Okej. Dobra, dalej w takim razie trzeba szukać, kurde. Rubenik. E, dobra, Ry-, Rysiu sobie poszedł, więc zostałem sam.
Reuben, what are you doing?
Więc, więc bez pomocy progacza Minecraft mogę nie wiedzieć, co i jak się tu dzieje.
Yeah, well, you're gonna get yourself cooked. I've told you before, stay away from lava.
Od lawy się odsuń, nie chcę, by ci się coś stało w sumie. A, dziurka, taka dziurka, dziurka, coś tam może.
Hey, Olivia, I think there's some redstone over here.
Looks like a circuit. We probably just need a lever to power it.
Too bad I don't have one.
Yeah, no lever, no functioning circuit.
Bez dźwigni, okej, dźwignię znajdziemy, chyba trzeba będzie postawić ją tutaj. O, chyba już wiem co, chyba trzeba będzie ją skraftować.
Wood planks, those will be useful.
Tak jest.
First, I'll need some sticks.
Okej. Magia.
Okay, got the sticks.
Magia, patyczek. Magia. Pyk. Chyba tak się to robiło. Tak jest, tak jest, tak jest.
There we go. Good old-fashioned lever.
Mówiłem, coś mi tam zostało z tych dawnych lat.
This Ivor character. I'm recalling that he knew something about potions. Could one of these stop the wither monsters? I'm remembering correctly, am I not?
What do you remember?
A może co pamiętasz?
I seem to recall that Ivor was uh, better with potions than people. And he, he...
Keep going.
Ah, nothing else is coming.
Ach, kurde.
Besides the whole Ivor being a jerk thing. Potion of blindness, potion of dullness, potion of nausea. Uh, none of these will help me.
Jessee, am I going to be all right? Or is this just who I am now? Always struggling to remember what I was.
Wszystko będzie z tobą dobrze, Gabriel. Spokojnie. Nic się nie stanie.
Of course you'll be okay. You're Gabriel the Warrior.
Thank you, Jessee. Your confidence in me is stronger than any potion. Except perhaps a potion of confidence. I wonder if he has one of those.
<laughs> Dobra, nieważne. Dobra, to już nieważne. Kładziemy, kładziemy dźwigienkę i otwieramy.
Like it was made for it. Which it was. Let's see what this sucker does.
Bum! Wiedziałem, że coś będzie właśnie z tą lawą. Jak cię sunę.
A secret passageway. Hmm.
Why would you build a secret passage in a house that nobody ever visits?
More like, why wouldn't you? Secret passageway cool.
Prawda.
Good point.
No co, idziemy. Oho, pułapki, o tym właśnie... O tym właśnie oni mówili.
Are you guys okay?
We're fine, but the lever isn't working anymore.
Stay there. We'll head down and see what we can find.
No. No i nice. A my dobra, skoro mamy... Skoro mamy zapis, to oznacza tylko koniec tego odcineczka, ludzie. Kolejny odcinek z Minecraft Story Mode najprawdopodobniej dopiero, dopiero we wtorek, no bo mm, jutro sobota nie będzie nic, niedziela ma być The Quarry, poniedziałek chyba nic, także albo poniedziałek, albo wtorek, nie obiecuję wam jeszcze. Będzie, dam was znać na karcie społecznej co i jak. Trzymajcie się ludzie, do zobaczenia, cześć!